Iluzjon w kwietniu zaprezentuje się odświętnie, a to za sprawą nadciągającego święta niemego kina. Czy wiecie, jak wyglądał najsławniejszy wamp Hollywoodu lat 20. i kim byli japońscy benshi? Niebawem zobaczycie na własne oczy. Zapraszam na odświętny odcinek Iluzjon TV. Podobno jej ładunek atrakcyjności seksualnej mógłby starczyć na całe miasto normalnych kobiet. Kontakt z nią to jak dotknięcie przewodu wysokiego napięcia. Tak amerykańskie gazety w 1915 roku opisały kreację Thedy Bary w filmie Był sobie głupiec. Tam też narodził się pierwszy w historii amerykańskiej kinematografii wamp. Neurotyczna wampirzyca Theda Bara będzie gwiazdą tegorocznego przeglądu niemego kina z muzyką na żywo. Nosimy się z zamiarem, by podbić wasze serca pierwszymi w tej części świata pokazami niemych japońskich filmów z udziałem najprawdziwszego benshi. Ichiro Kataoka we własnej osobie po japońsku i w czasie rzeczywistym opowie zdarzenia filmów Bóg Gromu, samurajskiego Orochi czy slapstickowego Rwetesu.
固まってて、息しないで、じっとして。撮りますよ。いいですか、撮ります。あはは、まったく慌てん。
Miłośników etnofolku z pewnością zachwycą dokumentalne filmy macedońskie zrealizowane na początku XX wieku przez prekursorów tamtejszego kina, braci Manaki. Nie zabraknie tu oczywiście bałkańskich brzmień, jakżeby inaczej. Podczas święta niemego kina usłyszymy m.in. Henryka Miśkiewicza, Marcina Maseckiego i Seana Noonana. Nadstawiajcie uszu. Co więcej w Iluzjonie? Przegląd filmów z Anthony Quinnem, filmografia Hasa oraz wiosenna odsłona Pop Festiwalu. A tam filmy inspirowane twórczością Terry'ego Pratchetta, szwedzkie powieści grozy oraz premierowy odcinek nowego sezonu Gry o Tron 18 i 19 kwietnia w Iluzjonie.
There's no justice in this world. Not unless we make it. Avenge them.
Kłaniam się. Sayonara!